Słyszycie, jak pięknie mruczy? Bo to 3-litrowy diesel i taki silnik powinien być w każdym właśnie tej wielkości SUV-ie. I myślę, że marka Land Rover jako ostatnia zrezygnuje z takich silników. Dlaczego? Nie wiem, po prostu tak myślę. Dzisiaj nietypowe wideo, bo chciałbym Wam pokazać tylko kilka rzeczy, które mi się bardzo podobają w samochodzie Land Rover Discovery, który już przestał być dawno temu taką klasyczną terenówką, a teraz jest absolutnie topowym SUV-em. Moim zdaniem, jeśli chodzi o takie klasyczne SUV-y, to jest to najlepszy model na rynku. Słyszycie, jak ładnie chodzi? I uważam, że jeśli chodzi o czysto takie techniczne walory tego silnika, czyli oddawanie mocy, momentu obrotowego, tu jest 300 koni mechanicznych, sposób pracy, kultura pracy i połączenie z automatyczną skrzynią biegów, to Land Rover Discovery z tym silnikiem Ingenium jest po prostu top of the top. Moim zdaniem piękniej to brzmi i fajniej pracuje niż jednostki Mercedesa, Audi czy BMW. Pierwsza rzecz, jaką chcę Wam pokazać, to to, że to jest samochód z 2024 roku i tutaj mamy nadal gniazdo USB-A. Nie tylko USB-C, chociaż to jest akurat kabel USB-C i on jest fajnie ukryty. Tu sobie zasłaniałem podłokietnikiem i kabelek mamy w tym miejscu. Niby drobiazg, ale mi się osobiście to bardzo podoba, bo nie zawsze mamy kabel USB-C. Druga rzecz, pod tą zasłonką mamy uchwyty na kubki, ale to nie wszystko. Pod uchwytami na kubki mamy bardzo głęboki schowek, w którym można sobie schować coś sekretnego na przykład. Fajny jest tutaj ten haczyk również na zakupy, ale kolejną fajną taką sekretną skrytką jest ten schowek. Tutaj guziczek i proszę bardzo, malutki, ale fajny i na takiej sprężynie, chociaż trzeba go docisnąć. Jednak absolutnym hitem w tym samochodzie jest dla mnie ten schowek. A dlaczego tak uważam? Bo jest on taki pięknie wyłożony, a jednocześnie idealnie pasuje na broń. Tak, uważam, że to jest fajne miejsce dla osób, które posiadają broń i z jakiegoś powodu muszą ją przy sobie mieć. Tutaj ona jest fajnie ukryta i łatwo dostępna. Serio tak myślę. I tu mamy jeszcze jeden fajny schowek, też głęboki, ponieważ fajny, ponieważ ma lodóweczkę. Oczywiście ja wiem, że w Toyotach Land Cruiser jest to od dawna, ale i od dawna jest w Land Roverach. Po prostu fajne, praktyczne rozwiązanie, gdzie można schować sobie na przykład 4 puszki Red Bulla i one tu się mieszczą i pięknie schładzają.
I jeszcze taka ciekawostka, jak tę klapę od podłokietnika czy schowka podniesiemy sobie, tutaj nadal jest zakryta lodówka, więc ona będzie działać. A to, uwaga, mamy tutaj wygodną półeczkę na jakieś, może napoje niekoniecznie, ale na przykład na jakieś jedzenie, jakieś inne drobiazgi. To jest naprawdę wytrzymałe. Tu można sobie coś położyć i pasażerowie z tyłu, czy nawet osoba siedząca po środku będzie miała tutaj coś, nie wiem, coś może sobie postawić. Dobra, pokażę Wam jeszcze, tu jest ładowarka indukcyjna, a tu jest drugie miejsce na telefon, jakbyście nie chcieli grzać go na ładowarce indukcyjnej i jeszcze gniazdo USB, ale już pomińmy gniazda USB i tak dalej. Pokażę Wam jedną fajną rzecz, zobaczcie. Jak wejdziemy w menu foteli, to tu oczywiście mamy grzanie, mamy wentylację i mamy masaż. Masaż działa całkiem nieźle. Tutaj jest szybki dostęp do grzania, wystarczy wcisnąć ten guzik, co jest kapitalnym w ogóle rozwiązaniem. Dziwię się, że nikt inny tego nie stosuje, być może jest jakiś patent. Tu mamy wentylację, tu mamy ogrzewanie siedzeń, a jak naciśniemy, to mamy klimatyzację. Ale tu mamy coś jeszcze fajnego. Zobaczcie, możemy sobie zarówno złożyć siedzenia, jak i złożyć same zagłówki, które będą przeszkadzały nam w czasie jazdy. Najpierw wybieramy sobie, w którym fotelu chcemy złożyć zagłówek, na przykład w środkowym i pyk. Ale przeszkadzają nam też te. A gdybyśmy chcieli złożyć sobie wszystkie siedzenia, to również dzieje się to w pełni elektrycznie. Tu prawie wszystko dzieje się w pełni elektrycznie. Wiadomo, że elektrycznie unosi się również tylna klapa, ale tu mamy kolejny fajny feature, taką burtę, która nam blokuje bagaże i oczywiście, że opuszcza się ją elektrycznie i podnosi też. I gdybyśmy chcieli z tego miejsca złożyć sobie dowolne siedzenie, to oczywiście, że możemy to zrobić. Proszę bardzo. O. A może lewe też. A tutaj ten trzeci rząd jakby się blokował, prawda? Ale nic nie szkodzi.
No szkoda jedynie, że zagłówki trzeba podnosić już niestety ręcznie, ale chyba to by było za dużo. Ja wiem, że to nie jest żadna nowość w samochodach, ale zobaczcie, że ta roleta, która przeszkadzałaby nam w konfiguracji siedmioosobowej, ma swoje miejsce i nie można jej tak łatwo włożyć i wyjąć, kiedy te fotele są podniesione, ale jak je opuścimy, to wtedy ją sobie możemy wyjąć i oczywiście w konfiguracji pięciomiejscowej założyć na miejsce. Tu pod spodem jest jeszcze mały schowek na jakieś drobiazgi. No i to, co mi się naprawdę bardzo podoba, to to, że jak mamy auto w konfiguracji jednak siedmiomiejscowej i podniesiemy sobie to, a roletę nawet gdybyśmy zostawili w domu, to tu jest taki jakby fajny drugi bagażnik. Jak otworzymy klapę, to nic nam, żadne zakupy czy cokolwiek z tego, nie wiem, bagażnika nie wyleci, bo mamy właśnie tę oto półeczkę. Tak, to jest samochód siedmiomiejscowy i uwaga, on naprawdę jest siedmiomiejscowy. Zobaczcie, że tutaj nawet linia dachu się podnosi, żeby z tyłu zmieściły się dorosłe osoby. Mówię serio, dorosłe. Pokażę Wam, jak się tam w ogóle dostać. Tu wystarczy nacisnąć przycisk na oparciu i ono się złoży. I co dalej? No po prostu odsunąć fotel. Najlepiej jakby ten był trochę bardziej do przodu, to wtedy byłoby wygodniej, on by się przesunął trochę dalej. Ale wejdę teraz tam do tyłu. Oczywiście, że to jest miejsce głównie dla dzieci, ale jednak dorosła osoba też tu się mieści. Tak, jest tu ciasno, ale pamiętajmy, że tak tę kanapę można przesunąć trochę do przodu, bo z przodu jest bardzo dużo miejsca. I zobaczcie, ja mam 1,80 m wzrostu i nie dotykam tutaj do podsufitki, co oznacza, że osoba dorosła o wzroście 1,80 m, o tu już jest trochę wygodniej, mieści się tu bez najmniejszego problemu. Naprawdę bez najmniejszego problemu. Pokażę Wam teraz wszystko, żeby nie było, że czaruję. Ten fotel jest ustawiony pod moje preferencje. Ja mam tu jeszcze sporo miejsca. Nie jakoś bardzo dużo, ale sporo. Czy mógłbym podróżować przy takim ustawieniu kanapy? Oczywiście, że tak, gdybym wiedział, zwłaszcza, że na przykład ktoś dorosły siedzi z tyłu. I teraz zobaczcie. Przestawimy to. Przestawimy to. I tędy jestem w stanie się nawet dostać do trzeciego rzędu siedzeń. O. I teraz zobaczcie, ile tutaj jest przestrzeni na moje nogi. Jeśli chodzi o komfort podróżowania w trzecim rzędzie, to tu też jest absolutnie fenomenalnie. Zobaczcie, mamy grzane siedzenia, tak, trzeciego rzędu. Mamy małą skrytkę na jakieś drobiazgi i mamy gniazdo USB. I oczywiście to wszystko jest po obu stronach. Teraz sobie możemy to z powrotem złożyć.
Cyk. I gdybyśmy na przykład chcieli z tego miejsca coś pogrzebać przy siedzeniach, no to też jest taka możliwość. Zobaczcie. Można sobie, o, w drugą stronę, złożyć trzeci rząd siedzeń również z tego miejsca. Szczerze Wam powiem, że Land Roverem Discovery mi się jeździ tak dobrze jak chyba żadnym innym samochodem, a przynajmniej nie żadnym innym samochodem tej klasy. Kapitalna pozycja za kierownicą. Tutaj naprawdę jest fantastycznie. Do tego fotel jest regulowany dokładnie tak, jak powinien być regulowany każdy fotel w samochodzie segmentu premium. I bynajmniej nie chodzi tu o te 11, 15 czy 60 kierunkową regulację. Chodzi o zagłówek. Zobaczcie, że zagłówek można sobie oddalić albo przybliżyć. Można go też podnieść i opuścić elektrycznie. I co więcej, ten zagłówek ma tutaj te fajne skrzydełka. Oczywiście one pojawiają się w innych samochodach, ale kurczę, no w klasie premium powinny być obowiązkowe i zagłówek jest mięciutki jak podusia. Jeszcze jakby był pluszowy, to już w ogóle by było rewelacyjnie. Kolejną rzeczą, którą uwielbiam w ogóle w Land Roverach i która jest genialna, to jest koło kierownicy. Nie chodzi o jego wygląd, chodzi o jego wielkość. Ono jest po prostu ogromne, co uważam, że w takim samochodzie powinno być jakby podstawą. Nie małe sportowe kierownice, tylko właśnie takie duże. Dlaczego duże? Dlatego, że dzięki temu, jak trzymamy kierownicę dół w tym miejscu, gdzie trzeba, to mamy dosyć szeroko rozstawione ramiona. I co to powoduje? Zobaczcie, z jednej strony można tutaj sobie podeprzeć rękę i nadal trzymać kierownicę tak jak trzeba. Możemy sobie tutaj też położyć łokieć i w Land Roverze jest to szerokie miejsce i do tego jeszcze miękkie. Więc nawet trzymając kierownicę w ten sposób, ja wiem, że to już jest tak trochę tam na cwaniaka, na taksówkarza czy na cokolwiek, ale trzymamy ją nadal w tym miejscu, gdzie powinniśmy ją trzymać. No i Land Rover, <laughs> zobaczcie, mamy wysoki podłokietnik, który oczywiście fajnie podpiera łokieć, ale jakby tego było mało, to mamy jeszcze dodatkowy podłokietnik regulowany, który możemy sobie tutaj ustawić i wtedy łokieć nam nie będzie wpadał pomiędzy ciało a podłokietnik, tylko idealnie opiera się w tym miejscu. Tym samochodem można jechać na koniec świata. Jedyna drobna uwaga, jaką mam do foteli Land Rovera, to to, one są bardzo wygodne, ale mają troszeczkę za krótkie siedziska i przez to delikatnie robią ucisk na udo. Oczywiście nie dla każdego, bo niższe osoby powiedzą, że jest ok, ale mi to delikatnie przeszkadza. Fajnie, jakby Land Rover jeszcze pomyślał o tym, żeby trochę móc wydłużyć siedziska, bo na przykład szerokość podparcia tutaj na oparciu jest regulowana, czyli można sobie trochę ciaśniejszy fotel zrobić albo luźniejszy.
Pomijając fakt, że cały ten system multimedialny wydaje się być przeładowany, ale on jest bardzo wygodny w obsłudze, to pokażę Wam jeszcze jedną rzecz, którą kocham w Land Roverze. Zobaczcie, włączamy kamery po prostu, no nie kamerę cofania i nie dość, że ona ma dobrą jakość obrazu, to mimo iż jest tu napisane, że nie jest zalecane jej używanie powyżej prędkości 40 km na godzinę, to możemy sobie ją włączyć w dowolnym momencie i obserwować tutaj drogę wokół samochodu non-stop. Ona się Wam nigdy nie wyłączy, dopóki sami jej nie wyłączycie. I możecie sobie podejrzeć prawą, lewą stronę, możecie sobie podejrzeć tył w ten sposób albo tył w ten sposób, możecie sobie zerknąć tak, albo tak, albo tak, albo tak. No po prostu fantastyczne, zwłaszcza na przykład kiedy jedziemy gdzieś w jakimś ciasnym miejscu, kiedy podróżujemy z przyczepą, w ogóle Land Rover są doskonałe do jazdy z przyczepą, no albo po prostu chcemy sobie mieć taki drugi podgląd poza lusterkiem wstecznym na to, co dzieje się za samochodem. Kamerę można ustawić również w tryb terenowy i wtedy mamy podgląd pod przednie koło z tej i z tej strony, albo w tryb holowania i wtedy, kiedy mamy przyczepę, mamy też inne widoki, ale one teraz nie są tutaj aktywne. Oczywiście wszystko inne, zawieszenie, silnik, skrzynia biegów, prowadzenie, komfort jazdy, wyciszenie, to jest absolutna topka. Ogólnie uważam, że Land Rover Discovery to jest najlepszy samochód w swojej klasie. Naprawdę tak uważam, bo nie dość, że jest absolutnie komfortowy, genialnie dopracowany, ma dużo fajnych właśnie tego typu rozwiązań, które Wam pokazałem, zarówno z zakresu praktyczności, jak i komfortu, to ma jeszcze jeden walor, którego nie ma żaden inny SUV, to znaczy żaden SUV innej marki. Jest to samochód terenowy. Okej, można się z tym nie zgadzać co do definicji, zależy od samej definicji, ale to jest nadal samochód, którym można wjechać w teren, którym można wjechać w trudny teren i on sobie poradzi. Ja oczywiście nie będę Wam już teraz pokazywał, jak on sobie radzi w terenie, ale uwierzcie mi, Land Rover Discovery jest daleko poza zasięgiem konkurentów typu Audi, BMW, Mercedes, również Volkswagen, bo przecież Volkswagen Touareg jest konkurentem Land Rovera Discovery i myślę, że Volkswagen Touareg jest nawet blisko pod względem właściwości terenowych, ale w sensie <laughs> najbliżej ze wszystkich konkurentów, ale mimo wszystko nadal daleko. Dlaczego? Bo w Land Roverze Discovery macie m.in. reduktor, macie stały napęd na 4 koła, macie automatyczne blokady, które działają perfekcyjnie, macie pneumatyczne zawieszenie, które kiedy samochód zaczyna się zakopywać, to jeszcze potrafi się unieść poza ten poziom, który jest dostępny dla kierowcy. Po prostu absolutnie genialna maszyna. Tutaj nie znajdziecie trybu sportowego, bo jest on w ogóle do niczego niepotrzebny, ale znajdziecie za to kilka trybów terenowych i to jest genialne.